Jakie są możliwe skutki niepożądane, takie niepokojące, czy po prostu wkurzające dolegliwości, które mogą wystąpić w trakcie zdrowego niejedzenia szesnaście na osiem? W tym filmie właśnie powiemy o najczęstszych sytuacjach i też dowiesz się, w jaki sposób radzić sobie z tymi problemami.
A to jest, słuchajcie, piąty film z jedenastu filmów publikowanych w ramach tak zwanego ułatwienia zdrowe niejedzenie szesnaście na osiem. Krótko przypomnimy zasady i od razu mówię. Na końcu tego filmu otrzymacie kolejny puzzle, element układanki, kolejny wyraz. Po otrzymaniu jedenaście, jedenastu wyrazów z jedenastu filmów złożycie z tego zdanie.
Mhm.
To zdanie pozwoli Wam odebrać nagrodę w trakcie bezpłatnego webinaru, na który zapisujcie się, szczegóły macie w opisie. To będzie nagroda, którą osobę wybierzemy spośród uczestników webinaru. Nagrodą jest dostęp do BRTeam, koszulka BRTeam oraz konsultacja metaboliczna połączona z analizą C G M-u, czyli takiego narzędzia bardzo ważnego do ciągłego monitorowania glukozy. Czytajcie szczegóły w opisie.
Konsultacje są tylko możliwe dla członków BRTeam jak na razie. No, przejdźmy do e, tytułu i do wartości tego filmu, czyli te możliwe skutki uboczne. Najczęściej e, podajecie, zresztą ja sam u siebie zauważyłem, kiedy wchodziłem w nowy styl życia, że faktycznie tak jak nigdy mnie głowa nie bolała, tak zdarzała się, zdarzało się jakieś dolegliwości bólowe głowy, zwłaszcza u mnie przy postach dłuższych, czyli to już był taki wydłużony post i okazało się, że przyczyną bólu głowy u mnie było niewyspanie i akurat zwiększona ilość stresu w ciągu kilku poprzedzających post dni. Dlatego taka sytuacja może się też zdarzyć w trakcie zdrowego niejedzenia szesnaście na osiem. Jeżeli zaczniecie i zacznie Was boleć głowa, to najprawdopodobniej się nie wyspaliście poprzedniego dnia albo kilka dni wcześniej. Jesteście w stresującym okresie swojego życia, ale też możliwe są kolejne e, przyczyny tych dolegliwości bólowych.
U mnie, pamiętam, przyczyną dolegliwości bólowych głowy był niski poziom sodu. A już tłumaczę dlaczego. Styl życia, w który właśnie teraz zaczynacie, bo śmiało można nazwać to stylem życia, yy, polega na tym, że stosując to ułatwienie, czyli zdrowe niejedzenie szesnaście na osiem, obniżacie poziom insuliny. Twoje życie do tej pory wyglądało nieco inaczej. Jadłaś, jadłeś więcej węglowodanów niż zwykle, wobec tego insulinę miałeś na wyższym poziomie niż zazwyczaj, a co za tym idzie? Insulina wyżej, która zatrzymuje sód w organizmie. I teraz zobacz, co się dzieje, przystępując do tego ułatwienia.
Skracasz to okienko, w którym jesz, czyli ustalasz sobie osiem godzin jedzenia, wobec tego obniżasz insulinę, no bo jak nie jesz, to insulina spada, a co się za tym dzieje? Powoduje to, że wydalasz z nerkami, z moczem więcej sodu. Po prostu będziesz więcej sikać i będziesz więcej tracić sodu. I u mnie to spowodowało w okresie, kiedy nie do końca pamiętałem jeszcze, żeby się nawadniać, bóle głowy wynikające po prostu z... Ostrość nam tutaj się... Wynikające z niedoboru sodu. Bardzo prosty sposób na to, żeby uzupełniać sód poprzez dosalanie potraw, które spożywasz, albo picie wody z solą kłodawską.
Kolejna przyczyna to niedobór magnezu. Wielu naszych pacjentów faktycznie, jak robimy poziom magnezu, to tego magnezu nie ma. Zresztą już same objawy wskazują na niedobór magnezu. Pamiętajcie, uzupełniajcie magnez. No to ból głowy spróbujmy rozwiązać. No jeżeli problemem bólu głowy jest faktycznie stres i niewyspanie, no to słuchajcie, no to nie ma lepszego i bardziej e, humanitarnego znaku od organizmu, żeby się wyspać i żeby zastanowić się, w jaki sposób zmniejszyć poziom stresu w swoim życiu. Nie uciekniesz przez te, przed, te, przed tym pytaniem, e, no i trzeba to rozwiązać, najlepiej wysypiając się w końcu. Na zapas się nie wyśpisz, ale po prostu jakieś takie osiem godzin to powinno się znaleźć. Ból głowy, nawadnianie, uzupełnianie magnezu. Druga najczęstsza przyczyna, czy jakieś objawy takie niefajne, to są zaparcia. Nie u wszystkich, u mniejszej ilości osób. Wynikają one głównie z cały czas ta sama śpiewka, czyli magnez, albo odwodnienie, czyli nawadniamy się i uzupełniamy magnez.
Yy, tak, mówiłeś o bólu, bólu głowy.
Teraz już zaparcia.
Zaparcia rzeczywiście mi się też przydarzyły i dość szybko minęły, ale trzeba też zrozumieć pewien mechanizm, który za tym stoi. Zobacz, do tej pory jadłaś często.
Mhm.
Często spożywałaś posiłki, wobec tego ta praca jelit była troszkę inna. Teraz to okienko żywieniowe skracamy, jemy rzadziej, no bo siłą rzeczy tak się dzieje, wobec tego jelita troszkę mogą wolniej pracować, a dlatego będzie potrzebna dodatkowa dawka magnezu po to, żeby tą mięśniówkę bardziej pobudzić do pracy.
To prawda, z tym sobie w miarę łatwo poradzić. Kolejny taki objaw niezbyt pożądany jest głód. I teraz to jest temat szeroki, ale nie przejmujcie się tym, bo głód jest czymś normalnym. Po prostu twój organizm nie jest przystosowany do tego, że przez szesnaście godzin nie macie jedzenia. Wątroba musi przygotować się proces glukoneogenezy, żeby nauczyć się w ciągu najbliższych czterech około tygodni Wytwarzać glukozę i uwalniać tą glukozę w postaci z glikogenu chociażby w wątrobie w sposób stały i umiarkowany. Głód minie, zwłaszcza jeżeli będziesz już na stylu niskowęglowodanowym lub w stylu keto. Tutaj czas jest najważniejszy.
Dobrze, co tam masz dalej, jeżeli chodzi o rzeczy, które mogą się przydarzyć, żebyście się tego nie bali?
Mog- Tak jest, mogą się przydarzać skurcze mięśni. One wynikają głównie z niedoboru elektrolitów, tych wyjściowych przed zmianą stylu życia. Ten styl życia na początku faktycznie może powodować, że tych elektrolitów będzie mniej. Sód, potas, magnez, trzeba to uzupełniać. Może się zdarzyć zgaga, aczkolwiek u większości osób ta zgaga mija i to są te główne dolegliwości, na które trzeba być gotowym.
W związku z tym słuchajcie, że to jest piąty odcinek, piąty film z jedenastu filmów, które doprowadzą Was do mm, interesującej nagrody. Pora teraz zdradzić kolejny wyraz, który zapisujecie sobie. Przypominam, każdy film dodatkowy wyraz.
Mhm. Mhm.
Z tych wyrazów tworzycie zdanie i zapisujecie się koniecznie na darmowy webinar, który macie w opisie szczegóły tego mm, ułatwienia. Dzisiejszym wyrazem jest wyraz od.
Od.
Wyraz od. Spisujcie te wyrazy, układajcie pełne zdanie, a to zdanie uprawni Was do odebrania nagrody w trakcie darmowego webinaru, który już niedługo, szczegóły w opisie. Walnijcie w kciuka i subskrybujcie ten kanał, wtedy bezduszne algorytmy YouTube'a podeślą ten film dalej, może komuś potrzebującemu.